Także Olu, na siłownię musimy iść. Ten sam model, który poprzednio prezentowała Karolina w kolorze lawendy, tym razem w kolorze błękitu, bardzo delikatnego błękitu. Słuchajcie, spodnie są tak odszyte. Karolinko, po, odwróć się tyłem. Zobaczcie, spodnie są tak odszyte, że idealnie trafiają w punkt. One tak nas mega slimują, tak pięknie pokazują.
Ja ich nie ubrałam?
E, jakie wymiary ma, nie, nie ubraż, jakie wymiary ma czterdzieści dwa. Już Pani Klaudio. Batko, skończ proszę tą konsumpcję i wymierz garniturek rozmiar czterdzieści dwa, ten błękitny. E, przepięknie, naprawdę przepięknie to wygląda. Niestety ja się nie wbiłam, znaczy w marynarkę oczywiście się wbiłam, w spodnie. Były mi bardzo, bardzo obcisłe.
Nie mamy czterdzieści dwa, czterdzieści?
Nie ma już Pani Klaudio, czterdzieści dwa jest czterdziestka. Ale najlepiej, Pani Klaudynko, jakby napisała nam Pani na priv swoje wymiary, nie na live'ie, swoje wymiary na priv, a my wyślemy Pani nasze propozycje, w co my byśmy Panią wystylizowali. Karolina, czy to jest teraz to, co ja myślę?
Tak, to jest to.
Słuchajcie, e, pięknie wyglądała w tym pani Rozenek. Przepięknie.